dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedziemy. osiemdziesiąt sześć lewy max. dziewięćdziesiąt sześć prawy max. Zostań. dziewięćdziesiąt, schamuj, najedź cztery plus lewy negat. Do cztery prawy mokro. czterdzieści. pięć lewy długi. czterdzieści cztery prawy. cztery prawy teraz. sto trzydzieści. Szczycik sto pięćdziesiąt. Mega hamowanie, najedź trzy plus prawy. trzy plus prawy, najedź. czterdzieści. sześć lewy przez szczyt. pięćdziesiąt, śmiało cztery lewy. Przechodzi przyciąć cztery plus prawy, wilgotno. sześćdziesiąt. Szczyt sto dziesięć prostój, szczyt lekko lewą. pięćdziesiąt sześć lewy. sześćdziesiąt pięć minus prawy. siedemdziesiąt prostój. Szczyt czterdzieści. pięć lewy zaciska w cztery plus. czterdzieści. cztery prawy bruk w dół śmiało. siedemdziesiąt sześć lewy do sześć prawy, bardzo długi kolejna. Do sześć plus lewy, sześć minus lewy, sorry, trzymaj. sto pięćdziesiąt, prostój do góry, hopa. sto dziesięć. Schamuj. cztery lewy, najedź. Do trzy plus prawy. Wyjście mokro. Do sześć lewy późny. siedemdziesiąt, hopa prawą, do trzy lewy. sto. Schamuj, najedź, trzy plus prawy mokro. Do cztery plus lewy, późny. czterdzieści sześć prawy długi max. dziewięćdziesiąt, najedź, trzy minus lewy, nie ciąć. Najedź, trzy minus lewy, nie ciąć. Ok.